Dzień dobry. W tych oto pięknych okolicznościach przyrody zapraszam Was na webinar Jak budowanie nawyków może wspierać rozwój osobisty. Nazywam się Katarzyna Sędzik, jestem coachinią i trenerką mentalną sportowców, a także mentorką i trenerką biznesu. Podczas webinaru wspólnie zastanowimy się nad tym, czym są nawyki i jaką rolę pełnią one w naszym rozwoju. Pokażę Wam też kilka metod, które powinny być inspiracją, jeżeli chcemy cokolwiek zmienić w swoim dotychczasowym funkcjonowaniu, a także podzielę się z Wami własną praktyką, jak pracuję ze sportowcami, po to, żeby budowanie nawyków pozwoliło im na osiąganie sukcesów. To co? Widzimy się już niebawem, widzimy się wkrótce. Zapraszam Was serdecznie.